Czy w powieści graficznej można w sposób interesujący, zabawny i jednocześnie prawdziwy opowiedzieć o tym, jak wyglądają ludzkie relacje, relacje między kobietą a mężczyzną, o problemach i dotknąć po prostu samego życia? W mojej niedoskonałej recenzji o doskonałym komiksie pod tytułem Niedoskonałości powiem Wam ja, Mariusz z kanału WOMBAI. Zapraszam. Otóż Niedoskonałości to jeden z trzech komiksów, które dotychczas Kultura Gniewu wydała od autora Adriana Tomine. I jest to pierwszy komiks tego autora, który został u nas wydany. Komiks w drugim już chyba nakładzie, jeśli się nie mylę. Pierwsze wydanie, pierwsza edycja miała taką bardziej beżową okładkę. Czego ten komiks dotyczy? Tu wewnątrz znajdziemy informacje o głównych bohaterach, postaciach, które będą odgrywały pewną rolę. Zasadniczo najważniejszą postacią jest Ben Tanaka, trzydziestolatek, e, Japończyk z pochodzenia, będący kierownikiem pewnego kina, oraz jego partnerka Miko Hayashi, trzydziestojednoletnia zastępczyni organizatora pewnego festiwalu filmowego. I komiks ten dotyka e, ich relacji, ich codzienności, rozmów o pracy, rozmów związanych z ich zainteresowaniami, z e, takimi dyskusjami przy stole, podczas mycia naczyń, sprzątania, o tym, co obejrzeć w telewizji albo co po prostu wspólnie porobić, gdzie wyjść. A między tą parą będzie się pojawiało trochę konfliktów, konfliktów często o błahe rzeczy, które, mm, jak to w życiu bywa, wynikają albo z nieporozumień, albo z jakiejś zazdrości, yy, czy innych tego typu kwestii. No i Adrian Tomine w komiksie Niedoskonałości obrazuje te rozmowy w sposób bardzo autentyczny, w sposób, który po swoich własnych doświadczeniach e, mogę powiedzieć, że po prostu tak bardzo często takie rozmowy wyglądają, że ludzie tak ze sobą rozmawiają i bardzo często o takie błahe rzeczy niestety się kłócą. Yy, Będzie to łatwo zrozumieć osobie, która po prostu żyje w jakimś związku, ma partnera, ma dziewczynę, męża, żonę, yy, Pewnie trudniej będzie zrozumieć tą relację osobie, która jest singlem, yy, która nigdy nie miała partnera albo ma jakichś takich partnerów, ale nazwijmy to z doskoku, którzy no, nie spędzają oni razem ze sobą na tyle dużo czasu, żeby do pewnych tych elementów a, mogło pomiędzy nimi dojść. Bardzo podobał mi się ten komiks, po prostu jest prawdziwy yy, i idealnie, świetnie wybiera te fragmenty, które właśnie są takim a, czynnikiem zapalnym. Yy, trochę zmuszają do refleksji, trochę zmuszają do płaczu, a trochę do śmiechu. Yy, oczywiście związek jest tutaj jeszcze bardzo silny, na przykład z narodowością poszczególnych osób, bo akcja dzieje się w Stanach Zjednoczonych, gdzie jak wiemy, yy, to nie jest Polska, gdzie mamy dominację powiedzmy Polaków i pewne problemy jakby tutaj nie zachodzą. Tam taka mieszanka wielokulturowa powoduje, że pojawiają się jeszcze dodatkowe troszkę inne problemy niż normalnie. Ale dodatkowo oprócz tego oczywiście różnice charakteru, e, jakieś tam kwestie światopoglądowe, no i jakieś takie fizyczne problemy, które też mogą zaistnieć, e, żeby tutaj jakby za dużo nie zdradzać, e, to, to tylko tyle Wam podpowiem. A zmiana. Zmiana, która jest pewnym elementem stałym jakby w ludzkim życiu. Zachodzi pewna zmiana pomiędzy tą dwójką i teraz na podstawie tej zmiany obserwujemy, jak oni będą reagowali. I to jest bardzo fajna rzecz, doskonała, tak jak powiedziałem, Niedoskonałości to jest historia o tych wszystkich brakach w każdym indywidualnym człowieku, które powodują, że właśnie zachodzą te tarcia, ale zostało to w doskonały sposób przedstawione, bardzo prawdziwy, bardzo autentyczny, e, smutno gorzki i zabawny jednocześnie. Bardzo serdecznie polecam. Świetna historia, komiks, który okładkowo kosztuje czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt, wydany jest w miękkiej oprawie ze skrzydełkami. Jest to drugi nakład tego, tego komiksu, a żal po niego nie sięgnąć. Nie wiem, jak długo jeszcze będzie dostępny. Kupujcie, póki jest. Naprawdę fajna rzecz.